Witam, tam wstawiłem film na kanale do momentu, gdzie jest epoksydem zrobione. Nie miałem kamerki naładowanej i wziąłem już podkładem. Jest ten i na mokro przejechane. Tu od razu jakieś zaprawki porobiłem, ale to i tak będzie cały samochód malowany i tak, to tylko na razie, aby się za bardzo nie odróżniało. Tu nawet dokładnie nie szlifowałem, bo lubię przesadzić niekiedy i nie chcę przetrzeć. No ale to na bazie może nie będzie aż tak widoczne. No dobra, nie wiem, dzisiaj już jest trochę późno, ale jutro chyba będę malował. Ogólnie też jest z masą już wysmarowane. Wszystkie połączenia, wszystko co było blacha i epoksyd, jest masa. Tu na razie nie wspawuję wzmocnienia. Jak będzie narożnie cały Golf, jak będę go całego robił, to wtedy wspawam dokładnie ze zbiornikiem, wszystko sobie dopasuję. Tu nie wiem, czy widać, ale tu wyciekła wosk. To chyba to białe. No to białe. I to jest wosk, który też został już zakonserwowany od środka wszystko. Przez otwory, jeden, drugi, trzeci. Tu od środka. O, w tym miejscu jest konserwacyjny. I od tej strony też wjechałem i opryskałem wszystko. Więc tak to się prezentuje. W bagażniku jest, nie wiem, czy jest otwarty, zamknięty, epoksydem tylko pryśnięte i to wszystko zabezpieczone. Bo i tak będzie wszystko robione, malowane tam. Więc na razie tak zostawiam i do jutra. A jutro pierwszy, ale to jest taki pierwszy, że można robić. Ludzie porządki robią, to ja sobie prysnę w tym czasie. I pomaluję to wszystko. Ściągnęło mi w jednym miejscu blachę. O, nie wiem, czy będzie widać. Hmm. Tutaj o, jest delikatnie, delikatnie dołek jest, wciągnęło mi. Ale tak na oko się nie rzuca, a to się poprawi później. Się weźmie, wyciągnie. Jak będzie rozebrany środek, to czymś dojdę i wepchnę pomału. A tu na razie, aby jeździło i wyglądało w miarę. No to do jutra.